Dzień dobry. Bardzo miło mi powitać Państwa po raz kolejny i po raz kolejny zaprosić do wysłuchania planu czytelniczego, planu podcastu Literatura ze środka Europy na grudzień dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Spory ten plan jest, bo przyjąłem sobie takie założenie, że na te różne wolne dni, które tam w grudniu się pojawiają, żeby jakoś, no nie wiem, wzbogacić Państwa życie poprzez <laughs> możliwość interakcji z tymi głębokimi przemyśleniami moimi bardzo i na miejscu zawsze. Dobra, kończymy to. Na otwarcie nie będzie, od razu powiem, nie będzie w grudniu Thomasa Bernharda. To znaczy nie będzie rzeczy, które napisał Thomas Bernhard, ale będzie nawiązanie, bo będzie książka Horacio Castellanosa Moi, Wstręt, Thomas Bernhard w San Salvadorze. To jest książka, o której słyszałem już. Bardzo się na tę książkę cieszę. Pewnie bym ją przegapił, gdyby nie zapowiedzi wydawnicze, które regularnie śledzę w podcaście, na kanale Znalezione, Przeczytane, więc dowiedziałem się od Ani o tej książce i myk już jest. Tak się, proszę Państwa, kaszle, tak się działa. Akcja, reakcja. Będzie więc w grudniu Thomas Bernhard na początku. Będzie w grudniu także książka, która za mną od dawna chodzi, czyli Rivers of Babylon Petera Pisztianka. Książka, która była mi od dawna już rekomendowana, rekomendowała mi ją Weronika Gogola i naprawdę już dawno tę książkę mam. Podbiła tę książkę jeszcze lektura książki Łukasza Grzesiczaka o Słowacji, więc Peter Pisztianek w końcu będzie. Bardzo się cieszę, że wreszcie tę książkę poznam. W ramach kontynuacji wątku Joyce'owskiego pojawi się książka Zeno Cosini Italo Svevo. Mogą Państwo zapytać, gdzie tu Joyce? No, właściwie nigdzie, poza tym, że Italo Svevo był przyjacielem Jamesa Joyce'a i fragment Ulyssesa bodajże powstawał gdzieś tam we Włoszech, czy jako tak. Nie wiem, nie ogarniam jeszcze. Natomiast Zeno Cosini w ramach wątku Joyce'owsko-modernistycznego się pojawi. Bardzo się cieszę na tę książkę, ręce zacieram już.
W ramach kontynuacji wątku słowackiego książka Wacława Pankowczyna To będzie piękny pogrzeb. O twórczości Pankowczyna słyszałem. To jest pisanie podobno magiczne, podobno dowcipne, pisanie ze wschodniej Słowacji. Zobaczymy. No bo książkę przeczytam, dam Państwu znać. Ale jak Słowacja, to ja nie mam żadnych uprzedzeń, ale niewykluczone, że będzie mi się podobać. Ale oczywiście ja bardzo szczerze zawsze jadę po wszystkim równo. Tu pojadę po książce Pankowczyna maksymalnie, proszę Państwa, maksymalnie. Będzie też komiks. To jest komiks, który powraca do mnie po latach i po roku. Po latach, dlatego że czytałem Szninkiela, kiedy się ukazał w Polsce po raz pierwszy. To była chyba końcówka lat osiemdziesiątych. Jeszcze w takiej czarno-białej wersji. Teraz będę czytał wydanie kolorowe i powraca do mnie ponownie, dlatego że pożyczyła mi ten komiks jakiś rok temu Malwina. Malwinko, bardzo ci dziękuję. Już czytam, już czytam, więc niewykluczone, że wkrótce <laughs> zastuka do ciebie paczkomat i ten komiks ci odeślę. Bardzo ciekaw jestem lektury tego komiksu w kolorze, bo pamiętam go w wersji czarno-białej i dla mnie to była taka kwintesencja komiksu czarno-białego. No teraz jest pokolorowany, spróbuję też tam dojść, kto jak kolorował, dlaczego i tak dalej. Natomiast Szninkiel w grudniu w ramach komiksu się pojawi. Pojawi się także John Bart, no bo nie mogę powiedzieć, że miesiąc bez Johna Barta miesiącem straconym, bo dużo by było straconych miesięcy, ale już naprawdę nie mogłem się doczekać czegoś Johna Barta. Koniec drogi. To jest chyba druga książka jego albo trzecia, ale książka, która teoretycznie jest chyba kontynuacją jakąś, czy nawiązująca do pływającej opery. No i ja sobie tylko do tej książki zajrzałem. I jak tylko do tej książki zajrzałem, to ja już wiedziałem, że będzie dobrze. A wiedzą Państwo, jak się ta książka zaczyna? Otóż pierwsze zdanie tej książki brzmi: w pewnym sensie jestem Jacob Horner. Rozczula mnie to, ujmuje mnie to i już tę książkę kocham po pierwszym zdaniu. W pewnym sensie jestem Jacob Horner. No jak nie kochać Johna Barta? No ale zobaczymy, bo może potem będzie straszna hała. Będę bezlitosny w swoich opiniach, gdyż w żaden sposób nie jestem do książek pozytywnie nastawiony. Jak czytam, to po prostu mówię jak jest, cisnę i zawsze możecie Państwo mnie spodziewać się, no, mocnych opinii, mocne opinie, śmiałe statementy. To jest właśnie kwintesencja <laughs> podcastu Literatura ze środka Europy. Nie no, mam dzisiaj jakiś niedobry humor.
Pojawi się też książka Alfreda Jarry, Król Ubu, no a właściwie niekoniecznie, bo to jest książka Ubu G P T. To jest książka, o której czytałem, że jest skandalem. A jak czytam, że coś jest skandalem i że kto do tego dopuścił i że to jest szarganie świętości, to moje serce bije żywiej, bo nie ma to jak poszargać sobie świętości. Jak zwrócił też na to uwagę profesor Adam Lipszyc w naszej rozmowie, bluźnierstwo, szarganie świętości, lekka przecierka po regulaminach, zawsze na czasie. Ja czekam bardzo na tę książkę, nie wiem, co w niej znajdę, ale jak słyszę, że to jest rozmowa o literaturze z czatem G P T, to to jest dla mnie wizja przyszłości. Czekam na książki pisane przez sztuczną inteligencję. Polecam też przy okazji Państwu książkę Sprzedawca początków powieści Matej Wisznieka, która ten wątek eksploruje. A ja w grudniu poeksploruję Ubu G P T. Pojawi się w grudniu także nowa książka Jardy Rudisza Weihnachten in Prag. Ale ta książka to, bo on ją napisał po niemiecku. Wcześniej wyjdzie przekład czeski, właściwie już wyszedł, bo mamy połowę października, a siedemnastego października miał ukazać się czeski przekład, czyli Vánoce w Pradze, a my będziemy mieli Boże Narodzenie w Pradze z książkowych klimatów i będziemy mieli Boże Narodzenie w Pradze w przepięknej wersji z ilustracjami Jaromira dziewięćdziesiąt dziewięć. Jarda Rudisz zawsze na propsie. Zobaczymy. Wiem, że to jest niewielkie. W wersji czeskiej to jest dziewięćdziesiąt sześć stron. Tomek Zarut mówił, że to jest właściwie takie dłuższe opowiadanie. No ale zobaczymy. Jarosław Rudisz, gwarancja dobrej jakości. Może o pociągach co będzie? Chociaż chyba nie. Nie można mieć wszystkiego wszak. Od dawna czekał na swoją kolejkę kolejny Borges. No i zdecydowałem się na Alefa. W końcu trzeba zacząć nadrabiać swoje intelektualne zapóźnienia. No, to jest misja oczywiście niemożliwa, ale trzeba próbować. Na tym polega wszak ludzki tragizm, że musi się mocno ubabrać człowiek, zanim w końcu, no nieważne. Alef w każdym razie w grudniu się pojawi. W grudniu w ramach wątku ukraińskiego pojawi się także książka Siergieja Siergiejewicza Brud. No i tyle. Niewiele wiem o tej książce, poza tym, że dotyczy chyba konfliktu na Ukrainie. No właściwie ruskiej agresji. Tak to trzeba jasno powiedzieć. Zobaczymy. Ja Ukrainę zapowiadałem i będę ją bardzo systematycznie prezentował i to jest kolejny krok. Mały krok dla człowieka, ale wielki krok dla tego podcastu.
No i ostatnia książka w grudniu to jest książka Erol. Książkę napisał Michał Přibań. Jest to biografia Józefa Škvoreckiego, biografia właściwie pierwszej części życia, bo to jest, jak głosi tytuł, Józefa Škvoreckiego Żywot první, lata tysiąc dziewięćset dwadzieścia cztery do tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt dziewięć. Z tego co wiem, w pisaniu jest część druga. Mam nadzieję, że tę książkę zdążę przeczytać, bo to jest, proszę Państwa, siedemset stron o pierwszych czterdziestu latach, no czterdziestu pięciu. Życie Józefa Škvoreckiego, czyli właściwie do wyjazdu za granicę chyba, tak podejrzewam. No i ręce zacieram, ręce zacieram, siedemset stron o Józefie Škvoreckim po czesku, mam nadzieję, że zdążę przeczytać. Nie mam jeszcze pojęcia, jak będę o tej książce opowiadał, bo no ja jestem optymistą, znaczy umiarkowanym, ale jednak. Natomiast no, ten optymizm ma swoje granice i jakoś umiarkowanie wierzę w to, że ta książka zostanie wydana w języku polskim. No to trzeba mieć nadzieję, może jednak. Więc nie wiem jeszcze, jak o Józefie Škvoreckim będę Państwu opowiadał, ale być może przy okazji tej książki zrobię audycję po prostu o Józefie Škvoreckim, młodym Józefie Škvoreckim. Zobaczymy, nie wiem jeszcze. Najpierw muszę przeczytać. Całkiem konkretna więc liczba książek w grudniu. Mam nadzieję, że nic się nie wysypie. Mam nadzieję, że wszystkie te swoje zapowiedzi, obietnice zrealizuję. No i poza tym pewnie też będą jeszcze, jak to pod koniec roku, jakieś podsumowania, zestawienia, listy. To co najważniejsze, ile książek człowiek przeczytał, ile akapitów, ile stron, jaka była średnia liczba stron czytana dziennie, ile samogłosek, ile samogłosek długich, krótkich, ile literek E oraz pod jakim kątem czytam książki, czyli wszystkie najważniejsze rzeczy, które dotyczą dobrej literatury, a które myślę, że będą dla Państwa szalenie interesujące i inspirujące. Tego chyba nie będzie u mnie, ale może będzie coś innego. To chyba tyle na dzisiaj. Bardzo dziękuję za spotkanie. Powrócę do Państwa pewnie wkrótce. Żegnam się. Do usłyszenia.